Dziękuję bardzo. Przede wszystkim chciałbym życzyć Piotrkowi Orczykowi dużo, dużo, dużo zdrowia, bo sympatyzujemy ze sobą. Jest to bardzo fajny chłopak, bardzo dobry zawodnik. Zaczynał sezon w wysokiej formie i jest mi bardzo przykro, że spotkała go taka rzecz. Także Piotrek, dużo zdrowia, wraca jak najszybciej do nas, do treningów. Co do naszej drużyny, tak jak powiedziałeś, przegraliśmy w Nysie, mimo że ten wynik nie był aż tak cały czas na styku. Tutaj dosłownie dwoma rzeczami, dwoma, trzema piłkami, bo to tak wyglądało po późniejszej analizie. Tutaj cieszy to, że wytrzymaliśmy ten cały dystans, gra była twarda cały czas, pominę tego drugiego seta, gdzie po pierwszym, w którym również walczymy, bijemy się w samej końcówce, wygrywamy i gdzieś tam potem odpływamy i przegrywamy tutaj do 18. To nie może się nam za często przydarzać, że zespół z Trefla to jest naprawdę zespół też klasowy, który aspiruje do czołowej ósemki. Dlatego tym bardziej się cieszę, że udało nam się komplet punktów zostawić u nas w domu i mogę tylko pogratulować z całego serducha swoim chłopakom.
Ekipa Suwałk naprawdę bardzo dobrze zagrała. Gratulacje, zasłużenie wygrali. My popełnialiśmy za dużo błędów. Myślę, że w każdym elemencie stać nas na lepszą grę i mam nadzieję, że to w następnym meczu pokażemy. Tak, na pewno Piotrek to jest nasz bardzo ważny zawodnik. Bardzo fajnie grał czy w pierwszym meczu, czy w meczach przygotowawczych, więc miejmy nadzieję, wierzmy, że ta kontuzja nie jest poważna i Piotrek szybko wróci do zdrowia.
Przede wszystkim dużo zdrowia dla Piotrka Orczyka, no bo wszyscy byliśmy na boisku delikatnie w szoku, więc mam nadzieję, że tam nic wielkiego nie jest i wróci szybko do zdrowia i do grania. No z mojej strony no na pewno inauguracja sezonu po raz drugi, bo w swojej hali też czekaliśmy na ten mecz, ten pierwszy mecz u siebie. Rzeczywiście w mecz wchodziłem bardzo długo, ale udało się pomóc zespołowi na tyle, ile mogłem i liczą się 3 punkty. Trzeba szybko się zregenerować i tak naprawdę zaraz przed nami następny mecz.